Trenerze, ze mną trener Legii Jan Urban. Trenerze, proszę o ocenę tego spotkania.
Dobry wieczór. Dzisiaj nie trudno tą porażkę wytłumaczyć, bo byliśmy zdecydowanie słabszym zespołem. Nie mieliśmy żadnego pomysłu na to, jak stworzyć sobie sytuację podbramkowej. Właściwie nie było ich za dużo, chociaż dwie by się znalazły. I być może ktoś by mógł zarzucić dzisiaj drużynie, że na tle lepszego rywala można było oczekiwać większej determinacji, walki, więcej cech wolicjonalnych. Natomiast nawet te argumenty trzeba mieć z czego, że tak powiem, dać. Mam tu na myśli aspekt fizyczny, gdzie dzisiaj widziałem drużynę zmęczoną, wolniejszą, mniej dynamiczną od przeciwnika i stąd też można tak to odebrać. I to mnie martwi najbardziej, czy czasem nie oddychamy już rękawami, a przed nami jeszcze kilka ważnych spotkań. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań. Do Państwa dyspozycji są mikrofony. Proszę o zgłaszanie się.
Dobry wieczór. Trenerze, ja chciałem się zapytać, co trener sądzi o Tomku Jodłowcu? Czy dla trenera po prostu to jest bardziej defensywny pomocnik, czy to jest bardziej środkowy obrońca? Jak trener uważa?
Tomek mógł się zachować rzeczywiście inaczej przy tej bramce. Natomiast kwestią takiego ustawienia było to, że Iñaki naprawdę bardzo długo nie grał w ogóle w tym sezonie i nie chcieliśmy ryzykować, aby zagrał od samego początku, a innej alternatywy, że tak powiem, po prostu nie było. A gdyby taka była, to Tomek zagrałby na pewno na tej pozycji, na której lepiej się czuje, defensywnego pomocnika.
Mhm. To od razu zapytam też tak personalnie o drugą osobę. Co się dzieje z Henrikiem Oyamą, bo po meczu z Pogonią wszyscy mówili, że z nim porozmawiacie, a dzisiaj rozmawiali z nim piłkarze na boisku, ale to chyba nie o taką rozmowę chodziło, więc...
Myśmy w szatni też rozmawiali po meczu z Pogonią na drugi dzień, nie zaraz po meczu. Staramy się, żeby takich spraw nie rozwiązywać na gorąco. Jak widać, będziemy musieli dalej porozmawiać z Henkiem, bo to, że on bardzo chce, to widać. Natomiast myli się w swoich decyzjach zbyt często, że tak powiem, na swoją korzyść, bo on chce pokazać Że potrafi dużo. I uważam, że potrafi dużo, jednak mimo wszystko no, gra zbyt egoistycznie i to nie pomaga ani jemu, ani drużynie. Stąd też takie sytuacje, które tak naprawdę nie powinny mieć miejsca na boisku. Powinno się to rozwiązywać w szatni.
Czyli ta sytuacja z Duszanem, tak? Który podleciał.
Tak, tak.
Krzysztof Zaborowski, Sport.pl. Panie trenerze, pan wyleczył się z pomysłu, żeby w kolejnych meczach ustawiać razem Helio Pinto i Miroslava Radowicza właśnie w tym ustawieniu, że Serb biega po prawej stronie, a Portugalczyk w środku, bo w tej pierwszej połowie to kompletnie nie funkcjonowało.
Mhm. No wychodzi na to, że tak, ale rzeczywiście chcieliśmy znaleźć miejsce dla Elio i raczej innej możliwości nie było, jak właśnie ta pozycja. Z drugiej strony Rado rzeczywiście się prezentuje trochę lepiej w środku niż na boku, ale na pewno nie było to dla niego jakimś zaskoczeniem, że ma nagle zagrać na prawej stronie, bo grał tam bardzo, bardzo często, ale to przede wszystkim Elio nie wywiązał się ze swoich zadań i zagrał poniżej oczekiwań.
Ale czy w kolejnych meczach może takie ustawienie powtórzyć się? Pan nie skreśla tego rozwiązania?
Jeśli nie będziemy mieli zbyt dużo zawodników, no to kto wie. Podobnie zresztą z Henkiem Oyamą, czasami taki wstrząs dla zawodnika. Mam tu na myśli to, że nie gra w jednym czy drugim spotkaniu, jest lepszy niż kilka rozmów. Natomiast wiecie, jak wygląda nasza sytuacja kadrowa i mieliśmy praktycznie jednego zawodnika na bok pomocy, takiego typowego, bo na drugiej stronie zagrał Tomek. Stąd też takie ustawienie w tej pierwszej połowie, które skorygowaliśmy w drugiej.
To jeszcze dopytam, czy po takim meczu jak dzisiaj to trener w szatni zobaczył złość, zrezygnowanie, czy bo Bartek Bereszyński przed kamerą Kanał Plus powiedział, że ma nadzieję, że nie wyjdzie to, co się będzie za chwilę działo w szatni, sugerując, że
Nie, nic się nie będzie działo i nic się nie działo w szatni, nie wyolbrzymiajmy spraw. Jeśli chodzi o drużynę, to takie zrezygnowanie, ale taka niemoc, świadomość tego, że przeciwnik był zdecydowanie lepszy.
Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Jeżeli można, to chcielibyśmy jeszcze jakiś epilog dzisiejszego spotkania. No, musimy jutro coś napisać i to nie jest, broń Boże, żadna złośliwość, natomiast no, są takie opinie, pojawiają się, że drużynę poznaje się po tym, jakie wyniki osiąga w Europie, w pucharach europejskich.
Tak.
Poproszę pana o takie podsumowanie. Siła obecnej Legii.
No, na podsumowanie na pewno przyjdzie czas w grudniu po zakończeniu Roku kalendarzowego, bo wtedy będziemy analizować to, co przydarzyło się przede wszystkim w lidze europejskiej. I musimy się zastanowić nad tym, jak tą drużynę zmienić, aby te wyniki były zdecydowanie lepsze i czy te wymagania wobec drużyny są adekwatne do potencjału tego zespołu.
Kolejne pytanie?
Buonasera mister, le volevo chiedere che impressione le Oh.
Mikrofon.
Buonasera mister, le volevo chiedere che impressione le ha fatto la Lazio e se è la squadra più forte di questo girone di Europa League.
Dobry wieczór i chciał dowiedzieć, jak ma pan w stosunku do Lazio dzisiejszy po meczu, jak pan widzi Lazio i czy jest najlepsza drużyna z tej fazie, z tego fazu sezonu.
To znaczy nie wiem, czy wygra swoją grupę, bo Trabzonspor wygrał również swoje spotkanie i ostatni mecz Trabzon, nie, Lazio Trabzon, ale na pewno jest to drużyna o największym potencjale w tej grupie. Dzisiaj gra Bigli czy Hernanesa to był zupełnie inny poziom. Są to zawodnicy no bardzo, bardzo wysokiego formatu i dzisiaj to udowodnili, a na pewno ten zespół stać na bardzo dużo, bo ma w swoich szeregach zawodników i drogich, i umiejących w piłkę grać bardzo dobrze.
Kolejne pytanie? Nie ma pytań? Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.